Cześć, witam Was pięknie na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na nowy filmik. Jak widzicie, dzisiaj mamy tu dwie robótki. Dwie robótki ażurowe, bo w dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak ja zszywam robótki ażurowe, na przykład kiedy robię jakąś bluzeczkę ażurową. Ażur to wcale nie jest taka prosta sprawa do zszywania, dlatego też lubię wszystkie robótki robić na okrągło, na drutach z żyłką, ale zdarzają mi się również takie, które trzeba zrobić, które trzeba ze sobą zszyć. No i jak tu widzicie, zazwyczaj jest taki problem, że osoba niedoświadczona, osoba początkująca może mieć problem z zszywaniem takiej robótki. Robótki są zszywane w taki sposób, żeby je połączyć, natomiast ażurek nie wychodzi estetyczny, one się ściągają, jedna część jest jakby węższa, druga szersza, nie wygląda to estetycznie. Czasami, kiedy nie mamy jeszcze tego wyczucia, jak tą robótkę, jak tą nitkę przyciągnąć, to ta robótka tu się robi sztywna i taka bardzo ciągnąca jedną z części, które zszywamy. Jak ja to robię? Przede wszystkim staram się na bokach mojej dzianinki, którą wykonuję, nie robić od razu po oczku brzegowym, jeżeli takie jest we wzorze, nie robić od razu ażurku, ponieważ tu mi zostaje do zszycia tylko jedno oczko i od razu robią się już dziurki ażurkowe, a to nie o to chodzi, żeby tutaj igłą przeciągać nitkę przez te ażurowe, ale żeby łapać tutaj gdzieś za to jedno oczko, natomiast oczko brzegowe zazwyczaj jest trochę luźniejsze, dlatego też ja w mojej robótce po oczku brzegowym, jeżeli mam taką możliwość, tu chcę to bardzo, bardzo zaznaczyć, jeżeli mam taką możliwość, to wykonuję jedno oczko prawe, jeżeli mi wzór na to pozwala, tak? Ja nazywam to te oczka z jednej i z drugiej strony po jednym oczku prawym przed oczkiem, za oczkiem brzegowym i przed oczkiem brzegowym, jako takie oczka stabilizujące moją robótkę i wtedy mam większe pole do popisu, żeby tutaj tą robótkę zszyć. Jak ja to robię? Już tutaj widzicie, kawałeczek mam zszyty. O, w ten sposób. Ten kawałeczek mam zszyty, ale zaraz Wam pokażę, jak ja taką dzianinkę zszywam. Nawlekam sobie włóczkę albo tą, która została mi z początku, jak narzucałam oczka, albo po prostu biorę nową nitkę i pobieram oczka w ten sposób.
Tu, gdzie wychodzi ta nitka, widzicie, tu można sobie przyciągnąć, to jest ta niteczka, przyciągam i wkładam igłę w to samo miejsce i przeciągam. Ja może obetnę tutaj te niteczki, żeby one nam nie przeszkadzały. W takiej prawdziwej robótce tego nie robię, bo obcinam nitki naprawdę już na samym końcu. I teraz co? Przeciągam igłę, nie zaciągam tej robótki. Wkładam igłę teraz w to miejsce, z którego wychodziła ta nitka. Wkładam i wkładam w następne oczko. I teraz dopiero przyciągam delikatnie, żeby te dwa oczka ze sobą się zeszły. I znowu wkładam w to samo miejsce igłę i wyciągam. Z drugiej strony robię dokładnie to samo i wyciągam. Teraz kładę i przyciągam do siebie te dwie nitki. Popatrzcie, jak tu mi się ładnie już schodzi. I jeszcze raz Wam pokażę. Tu może tą niteczkę też obetnę. I jeszcze raz. Miejsce, z którego wychodziła nitka i w to samo miejsce, z którego wychodziła nitka. I teraz dopiero przyciągam. I jeszcze raz. Raz. Nie przyciągam. I dwa. Odkładam na płasko i teraz delikatnie pociągam, żeby ta robótka mi się zeszła. I ostatnie oczko wkładam i tutaj też ostatnie oczko wkładam i przyciągam do siebie. Tutaj mam i przeciągnę nitkę na drugą stronę. I popatrzcie, w taki sposób wygląda ta dzianinka. Bardzo estetycznie, nie ściąga jej tu nic. Słuchajcie, to są tylko próbki zrobione, więc weźcie to pod uwagę, że na takiej małej próbce dzianina wygląda zdecydowanie inaczej. Pochowam te niteczki.
Nic tu nie jest ściągnięte, dzianina jest prościutka, natomiast tutaj w tym drugim, o tu też pochowam niteczki, żeby nie przeszkadzały, już widzimy, że tu nam ta dzianina już tak nie pracuje, wygląda trochę bardziej koślawo niż ta pierwsza dzianinka, którą pokazywałam, jak zszywać. Więc jeszcze raz, żeby wszystko było jasno, bo mam wrażenie, że dzisiaj tak jakoś bardzo chaotycznie Wam to opowiedziałam. Moje robótki, które są ażurowe, staram się wykonywać w taki sposób, żeby zaczynać robótkę od oczka brzegowego, a po oczku brzegowym zawsze zrobić jedno oczko prawe stabilizujące. Na końcu robię dokładnie tak samo. Jedno oczko prawe i oczko brzegowe. Te dwa oczka prawe stabilizują całą moją robótkę. Wtedy jakby mam tutaj możliwość manewru tymi dwoma oczkami, że nie od razu wbijam się w oczko ażuru na mojej robótce. W taki sposób zszywam wszystkie moje robótki ażurowe. Popatrzcie, jak tu z tyłu wyglądają te. Też muszę chyba obciąć, żeby było dobrze widać. Poobcinam niepotrzebne. Tak wygląda robótka, która trochę jednak ściąga, a tak wygląda robótka, ten szew z tyłu nie jest taki gruby i jest zdecydowanie bardziej estetycznie wykonany, aniżeli to, co już tu nie pracuje. Ta robótka delikatnie ze sobą pracuje. Mamy jeszcze jakieś pole manewru w takim zwykłym szyciu. No niestety nie wygląda to tak estetycznie. Odradzam Wam zszywanie dzianiny takich ażurkowych, w ogóle wszystkich. Takim sposobem na okrętkę. Absolutnie tego nie róbcie, bo to wygląda bardzo, bardzo nieestetycznie. Mam nadzieję, że osobom początkującym taki filmik się przyda. Jeżeli się przyda, jak zwykle proszę Was o subskrypcję, proszę Was o pozostawienie komentarza. Jest to dla mnie motywacja, mówię to zawsze. Kto ma ochotę postawić mi kawkę, link macie w opisie każdego filmiku. Chcę Wam jeszcze bardzo serdecznie podziękować za tak ogromny odzew pod ostatnim moim filmikiem, kiedy pokazywałam nabieranie oczek przy pomocy łańcuszka szydełkowego. Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję za taką ilość komentarzy. Naprawdę sprawiliście mi ogromną radość. Za dzisiaj pięknie dziękuję. Trzymajcie się i do następnego filmu.